O, żeś ty w mordę, skąd?
<laughs> No, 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 no.
Nie. O kur... Ać.
Ten pewnie co mówili, że w drzwiach.
O cholera jasna, ty, tutaj gościu przyczajony, tygrys był ukryty smok normalnie.
Czekaj, patrz.
Oficjalnym partnerem kanału jest Till.pl.
Jeszcze raz.
Czołem żołnierzyki moi kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłania się nisko, jak zawsze kapitan Rutain.
Nie wiem, granatnikiem się strzela z granatnika, czy co? <laughs>
Moi drodzy, Ground Branch,
A to nie jest tak, że samolot ma przetrwać?
Ja nie wiem.
obiecałem, że wpadnie trochę więcej materiałów i muszę wam powiedzieć, że żeśmy się naprawdę starali bardzo mocno wczoraj w trakcie streamów na Twitchu, bardzo mocno żeśmy się <laughs> starali, ale wiecie co, poziom weteran to chyba jeszcze nie nasze umiejętności, albo po prostu musimy nabrać takich zdolności telepatycznych, żeby wiedzieć to, co AI wie, bo naprawdę było ciężko.
Straszne.
Udało nam się na wiele prób raz ukończyć praktycznie prawie misję w samolocie i raz w podziemiach.
To ja nie wiem, czy ja chcę tam, kurczę, znowu wchodzić. Panowie są bardzo niemili.
Bardzo ciężko, bardzo ciężko, moi drodzy.
No.
To trzeba być chyba troszeczkę, nie wiem, czy mogę użyć tego słowa, masochistą, żeby grać w tą grę na poziomie weteran.
Powiedziałbym normalnie słowo na CH.
Przynajmniej we dwóch. Myślę, że we czterech byłoby jeszcze zabawniej.
Taka hołota.
W każdym razie, tak jak widzieliście
No,
O.
we wstępie do filmu, było naprawdę mnóstwo tych porażek, bo sam wstęp, jakbym chciał z porażek zrobić, to trwałby pewnie ze 2 minuty.
dokładnie, dokładnie. To o to słowo chodzi. Ty jednak idziemy. No nie, nie, bo pójdziemy od dołu, pójdziemy.
Non-stop, fail, fail, fail. Nie wiem, no mogę zrobić taki
Zobaczysz przychodzą.
A ja już czekam.
odcinek, same porażki. Także
Ja tutaj już
Zapraszam.
nie tylko same sukcesy, bo powiedzmy sobie właśnie tak to wygląda, że żeby nagrać dobry odcinek,
dokonałem eliminacji.
Minus.
gdzie jest sukces, to nieraz wymaga
Czekaj.
Czekam.
to 10-15 porażek na danej mapie.
Jestem grzeczny, jestem miły.
Muszę wam powiedzieć tak, gra idealna na to, żeby pobawić się z kumplami.
Przeciwieństwie do panów pośrodku.
I nie patrzcie na to, gra martwa, nie martwa.
Jeszcze jeden pójdzie.
Martwa to zależy od was, bo to jest koop.
O, mam ten coś.
Głównie to jest coop, więc możecie pobawić się w różnego rodzaju scenariusze i je sobie skonfigurować w jaki sposób chcecie, dostosować sobie broń.
Mam, kurde, ładunek wybuchowy. Że
My żeśmy już, powiedzmy sobie, z Mungo wczoraj świrowali pawiana, jeżeli chodzi o dostosowanie tej broni, dlatego że po prostu już, kurczę,
poszedł ten. Przeładujemy Alfreda.
Ja bym jeszcze broń wyjął na twoim miejscu.
nawet i LMG-ki w grę wchodziły i też nie szło, więc później troszeczkę innego podejścia spróbowaliśmy.
Nie, przeszedł, przereklamowany jest.
Wiecie, zostawaliśmy na uszach, żeby to zrobić, no Jak wyszło, tak wyszło. Jak już myśleliśmy na początku, że już wychodzi, no to sami zaraz zobaczycie, jak to się skończyło.
Myślę, że broń jest tylko nocno przereklamowana.
No później wrzucę wam misję, którą nam się udało zrobić i byliśmy bardzo zaskoczeni, że ją się nam udało zrobić.
Słyszę pana jakiegoś. Nad nami.
<laughs> Także tu trzeba w tej grze to nie jak w Ready or Not, moi drodzy, nie po
Gdzie
O, ale się jak worek z kartoflami.
cichu, nie pomału, nie tego. Tu trzeba naprawdę na pełnej żeby, no wiecie, o co chodzi, żeby po prostu, kurczę, belek to zrobić.
Przeładowuję. Uważaj na prawo.
Do prawej.
Dość agresywnie trzeba grać, tyle powiem, no i umiejętności też swoje robią.
Mamy te schody, nie? Myślę, że oni przez te schody będą schodzić.
Przepraszam, że tak troszeczkę inaczej brzmi, ale po prostu przygryzłem sobie jęzora i mnie trochę boli, powiem tak. Dobra, słuchajcie, ja nie będę za dużo gadał.
Uważaj tam na to cargo.
No, patrzę na drzwi.
No i życzę wam powodzenia w Ground Branch, wytrwałości na pewno, bo tego potrzeba, ale tak to jest, moi drodzy, żeby coś w życiu osiągnąć, trzeba nieraz 20 razy murem, głową w mur
Gościu jest na schodach za mną, jak coś. Chyba.
Tutaj można i tutaj.
uderzyć, żeby osiągnąć to, co się chce. Więc ta gra po trochu na tym najwyższym poziomie tego uczy.
Dobrze.
Naprawdę tego uczy, tej wytrwałości, żeby się nie zniechęcać, iść, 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 próbować innego sposobu, kombinować.
Pana to pośladki postrzeliłem. Przeładowuję.
Dla mnie bomba. Ja lubię takie gry, które wymagają ode mnie.
Ty wiesz, co tu można?
Niedługo wam pokażę kolejną z tych gier, którą bardzo lubię, która jest bardzo trudna i bardzo mocno karze gracza za wszelkiego rodzaju błędy.
Co? No, tak.
I to mi się podoba.
Słuchajcie, tyle ode mnie. Dziękuję wszystkim wspierającym i zapraszam na streamy na Twitch.
Mnie też się to podoba.
Są w 2K.
Aczkolwiek
Wiem, niestety w Polsce nie można ich oglądać w 2K, aczkolwiek można wrzucić sobie VPN-a, więc jeżeli ktoś ma
w zasadzie to ja wejść nie mogę.
Spoko, już otworzyłem drzwi, zaświadczam, nikogo nie ma w pomieszczeniu
VPN-a w przeglądarce, to może sobie je oglądać w 2K. Tak, moi drodzy, mam na Twitchu streamy w 2K, więc
To było dobre podejście. Czekaj, już biegnę do ciebie.
Tam w środku, w tym pomieszczeniu, co zawsze, że tak
zapraszam serdecznie. Tyle ode mnie,
Tak.
powiem, miałeś zderzenie.
miłej zabawy, nie wiem.
Zderzenie z rzeczywistością.
Tak, ja już jestem jakby na korytarzu, więc proszę do mnie łaskawie nie strzelać.
Pośmiejcie się. Cześć. Hejeczka.
Okej. Postaram się. Ja tutaj już paru panów unieszkodliwiłem strzałami celnymi w pośladeczki.
Dobra.
Czekaj, tylko sprawdzę magazynek.
No.
Bo ja mam tylko 20, bo ja mam tylko 20 OT kulkowe.
Kolejny weteran.
Czekaj, piknę sobie.
Dobrze.
O!
Oho, poczekaj, że nie wychodź, nie wychodź. Teraz zapraszam.
Zapraszasz, jak on jeszcze wybiegał tutaj z pociągu. Stój. Schodzę do prawej.
Ja myślę, że po prostu ten twój tłumik jest taki mocny.
No co ty chcesz znowu od mojego tłumika?
Nic, po prostu dobrze go słychać.
Piękny tłumik.
Piękny tłumik.
Się przyczepił, no.
Kurde!
Aha.
What the?
No, pilnowałem pleców i dostałem pierwszy.
Aha, to znaczy tak pilnowałeś, że zrobiłeś za mięsną tarczę, tak?
Tak pilnowałem. Znaczy, najpierw ja byłem twoją mięsną tarczą, a ty dostałeś w plecy. <laughs> Dawaj, od razu granat, od razu.
A, nie będę się pieprzył z nimi. Idę, idę.
Jestem za tobą.
Przeładowuję, uważaj, granaty rzucają. Ja się tu kibla schowałem. Uważaj, cofnij. Oj, cholera. Flash, ale nie tak rzuciłem. Chciałem jak w CS-ie rzucić, rozumiesz, ale nie poszło. Czekaj, jeszcze jeden.
Minus.
Masz go?
Nie, jeszcze jeden z lewej. Czek.
O kurde, granat, granat.
O. O kurde! Dwóch przybiegło! Poszło, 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 jest.
Jacyś fanatycy, cholera.
Ekstremiści to mało powiedziane.
Idę na lewo.
Jeden dosłownie za plecami.
Ja już też Free Fire robię. Żeby nie było, że tylko ci panowie umieją.
Dokładnie.
No, mamy tu przejście. O!
Co?
Trafiłeś kogoś?
Tak, no na plecach mam wybiegł.
O!
Lewo, lewo. I już.
Tak?
<laughs> Tak, i już.
O panie! Kurde! Wow!
W końcu.
Tak, ale zobacz, bardziej agresywnie, to nie jest ready or not. Granaty, free fire.